Jeśli ty widzisz tą wiadomość, to to nie przypadek, kochana. Wszechświat chce, żebyś usłyszałaś pewną wiadomość. Widzę, że chodzi o miłość i widzę kobietę zmęczoną czekaniem. Kobieta, która czeka, czy on się zmieni, czy on wszystko zrozumie. Ale prawda jest taka, że gdyby on chciał, to już dawno by to zrobił. Mam dla ciebie dwie wiadomości, siostro. Jedna bardzo piękna, a druga trochę boląca. Pozwól, że zacznę od tej drugiej. Ten mężczyzna, o którym ty myślisz, wie, że ma moc nad tobą. On wie, że łamie ci serce i wie, że ty i tak otworzysz mu swoje drzwi. To jest przyzwyczajenie, kochana, lęk przed samotnością. Uzależnienie to nie jest miłość. A druga wiadomość jest taka, że niedługo spotkasz nowego mężczyznę, który odmieni twoje życie, który pokaże ci, co to jest prawdziwa miłość. Tego mężczyzny ty jeszcze nie znasz, ale niedługo to się wydarzy. Powiedz, czy przyjmujesz sercem tą wróżbę, kochana?